Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Magicznym zrządzeniem losu trafiliśmy dzisiaj do warszawskiego Muzeum Pinballi, podobno drugiego takiego muzeum w Polsce. Jeżeli będziecie kiedyś przejazdem w Warszawie bądź tu mieszkacie, wpadajcie. Znacie mnie, nie mogłem przepuścić miejsca, które aż pachnie klimatem retro lat 70., 80. i jeszcze nawet zahaczając o 90. Oddam głos właścicielom tego miejsca, ludziom, którzy prowadzą ten projekt. Mam nadzieję, że będą potrafili go opisać troszeczkę lepiej niż ja.
Cześć, ja nazywam się Paweł Nowak i jesteśmy w Pinball Station, czyli w interaktywnym muzeum flipperowym, które mieści się w Warszawie przy ulicy Kolejowej 8A.
I Bartek Radomyski. Muzeum Flipperowe jest drugim w Polsce, zaraz po Krakowie, miejscem, gdzie możemy do woli grać na flipperach.
To Was zaprosimy do obejrzenia fajnej starej maszyny, 76 rok, Spirit, elektromechanik, czyli po prostu gdzie się udało kable wsadzić, cewki, co się udało uruchomić na zasadzie bez żadnej elektroniki, czyli sama mechanika, prąd i mechanika po prostu. Zajrzyjmy z tyłu do układu. Tu mamy po prostu wyświetlacz analogowy na zasadzie bębnów. Trudno będzie to zobaczyć. Ja spróbuję go wysunąć, żeby Wam pokazać, jak wygląda bębenek, prawda? Cały bębenek, tu mamy switche, to sobie wszystko chodzi, ceweczka, która to przesuwa i mamy tego całą serię. Ja to nazywam komputerem, czyli talerz, który się obraca i każdy ten punkt w momencie, kiedy gdzieś styknie, uruchamia coś innego. No piękna sprawa. Teraz Wam go uruchomimy od przodu. Ci, co pamiętają, to od razu ten dźwięk będzie dla nich po prostu jak miód na uszy. Bartek, jak ja wożę, idziemy z kamerą od przodu, ja go wkładam, a Bartek Wam go fajnie uruchomi. Dawaj go. I tutaj masz na zerujące się, nie wiem, czy udało Ci się złapać te zerujące? Tutaj się złapały, no. Jest, no i mamy elektromechanik. Kuleczka charakteryzuje się tym, że wszystko dzieje się w zwolnionym tempie. Slow motion, tak, to elektromechanik jest w slow motion na okrągło.
Ten flipper jest z tej złotej ery, 76 rok, czyli flipper był, no mówimy o Stanach Zjednoczonych oczywiście, był po prostu wszędzie. Flipery stały na stacjach benzynowych, to nie tylko w kinach, w parkach rozrywki, no w sklepach spożywczych potrafiły stać wtedy flipery. One stały po prostu wszędzie. Pokażemy go Wam teraz pod spodem, bo to jest fajna rzecz. Zobaczycie, że generalnie flipper, te nowsze i starsze flipery niewiele będą się różniły od spodu, pod dechą. Nawet budowa łapek na przestrzeni kilkudziesięciu lat się nie zmieniła, czyli mamy cewkę, która ciągnie, prawda, cięgło i tutaj obracamy sobie łapeczką. To się niewiele zmieniło, tak? Targety, ich budowa, niewiele się zmieniło. To, co się zmieniło na przestrzeni lat we fliperach, to jest wszystko to, co mamy tutaj. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest po prostu nawalone wszystkiego, przekaźników, kolejne koło. Zobaczcie to serię switchy. To wszystko w momencie, kiedy się kręci, uruchamia te wyżłobienia, uruchamiają coś kolejnego, to się wszystko przesuwa w jakiejś sekwencji i tak dalej. Ci, co to kminili, ja uważam, że byli po prostu jakimiś no, kosmicznymi wariatami, naprawdę. U mnie zaczęło się to w latach, u większości, no, w latach szkolnych, tak? Granie, granie, granie po szkole, wagary, flipery, wszystkie złotówy, które były, nawet się butelki sprzedawało, żeby te złotówki zyskać na to granie. Później przyszedł taki okres, że flipery zniknęły z knajp, zostały wyparte. A pierwsze pieniądze, które po prostu zarobiłem gdzieś tam, pierwsze pensje jakieś spłynęły i były te pieniądze, jeszcze był człowiek młody, mieszkał z rodzicami, miał kasę, nie wiedział, co zrobić, gdzieś tam się zapaliła lampeczka, przypadkowo na Allegro zobaczyłem flipper, zacząłem temat drążyć, no i znalazłem tego swojego ulubionego roadshowa. Wsiadłem w samochód, pojechałem do Radomia i go sobie kupiłem, to było 10-11 lat temu i tak kupiłem pierwszego, później... I to jest tak z fliperowcami, że jak kupią jednego, to mało który jest w stanie się oprzeć pokusie kupienia drugiego, a drugi to już idzie lawinowo, to już jest kula śniegu, która się napędza. I to jest takie przechlapane hobby, bo każda maszyna jest duża, zajmuje mnóstwo miejsca i waży od cholery. Z ponad 100 kilo przeważnie.
Ja jestem dobrym przykładem tego, co powiedział Paweł, ponieważ ja historię z fliperami zacząłem jakieś 4 lata temu od pierwszego flipera Drakuli. Miał być jeden w domu. Okazało się, że w domu nagle pojawiło się następny, następny, było ich 5, 6.
Tylko że masz mieszkanie 50 metrów.
Zrobiło się dosyć ciasnawo, ale no taka pasja.
No.
Nie da się zatrzymać na...
Część jego fliperów jest u mnie na magazynie w Górze Kalwarii, spakowanych na palecie. To jest choroba, bo to jest choroba, naprawdę. Ja się z niej wyleczyłem i to mówię, Bartkowi też się z niej wyleczy, bo to jest po prostu oprzeć się pokusie kupienia kolejnej maszyny.
Kolejna maszyna to jest Star Trek The Next Generation. Tu mamy taki dosyć spory przeskok, 17 lat. Jak widać po samym playfieldzie, dużo rzeczy przez ten czas zostało pododawanych. Mamy rampy, rampy plastikowe, rampy Habitrailsy tak zwane. Pododawane są łapki. W Star Treku mamy dodatkowo działka, które jeszcze urozmaicają grę. Warto powiedzieć, że to jest jedna z chyba kilkunastu maszyn, która jest nieco szersza. Ona jest szersza gdzieś mniej więcej o 5 cm. Po to właśnie, żeby zmieścić jak najwięcej feature'ów, gratów na playfieldzie. Trochę cięższy jest, trzeba przyznać, niż Spirit i wygląda troszkę
To jest bardzo ciężkie. Tak. Spokojnie.
bardziej skomplikowanie.
No.
Pojawiają się rampy pod spodem playfieldu, bo gdzieś wbijamy kulę, kula wyskakuje z innej dziury zupełnie.
Tak, czyli kolejne korytarze. Ale to, co mówiłem, budowa łapek się niewiele zmieniła, czyli te lata wcale nie zmieniały tej całej budowy. Dodawane było więcej, ale to po prostu dzięki temu, że dało możliwości wsadzenie najnormalniej CPU do środka i dało to ogromne możliwości rozwoju, prawda? Nie mamy przekładni zębatych praktycznie żadnych, nie mamy pneumatyki, wszystkim sterują stare, dobre cewy. Wszędzie cewy, wszędzie cewy. Wszystko jest tak, jak było robione przez 30 lat wstecz. Jak coś ma się ruszać, to robi to cewka. Topornie jest ten dźwięk zachowany, nie ma tej płynności jakiejś, którą by mogły wprowadzić na przykład pneumatyka. Cewa, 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 ale to jest z racji tego. Cewki są prawie że bezawaryjne. No, zajechać cewkę to już tylko błąd człowieka jest w stanie tą cewkę zniszczyć tak naprawdę. Cewki same w sobie się nie palą. No jest to genialne rozwiązanie.
Wyłączę go, bo już się będzie męczył z wybijaniem kul.
Nie będzie się męczył.
Będzie, bo on nie ma siły. Za dużo kul nie wybija od razu.
I tu jest serce Solid State.
Druga generacja Solid State, tu mamy już w zasadzie prawie jak w komputerze. Mamy płytę główną zasilającą, mamy płytę CPU po lewej stronie, taką podłużną. Płyta grafiki, która pozwala nam tutaj na te wszystkie wspaniałe animacje. Płyta dźwiękowa tutaj już jest w systemie DCS, czyli dużo lepszy dźwięk, już prawie taki dźwięk Porównując może trochę taka szumiąca MP3. Baterie trzymają ustawienia programu, punkty Grand Championy, tak.
Ustawienia.
I baterie niestety we fliperach to jest najczęstszy, najsłabsze ogniwo, można powiedzieć, dlatego że długo, powiedzmy długo stał flipper gdzieś w jakiejś szopie, gdzieś w garażu
Bo to baterie nie zostały wyjęte.
i mamy kłopot, bo one są, jak widać, zamontowane na płycie CPU.
I mamy problem.
Kwas z baterii wchodzi i zaczyna zjadać nóżki od chipu.
Opary kwasu i sam kwas potrafi zrobić taką masakrę, że no, czasami płyta jest nie do uratowania, bo jest wyjarana, przepalone są ścieżki i niestety no, do wyrzucenia. Flipery, powiedzmy te po latach, po roku 90., czyli już solid state, czyli te, które miały już bardzo mocno rozbudowane to oprogramowanie, dają możliwość ustawienia niemalże wszystkiego, jeżeli chodzi o pracę flipera. I to operator decydował, jak ustawić daną maszynę. Jak ustawienia w grze, prawda? Easy, hard, hardest, różne, prawda, poziomy, levele trudności, tak? To na fliperze też można ustawić ten levely do woli.
Trochę inaczej to wygląda, bo tutaj poziom trudności polega na tym, że skracamy czas na przykład na wykonanie pewnej misji.
Począwszy od... Tak. Na przykład czegoś, tak, na przykład. Albo dajemy mniej kul.
Skracamy czas albo zwiększamy ilość uderzeń w jedno miejsce na przykład.
Czyli żeby zaliczyć dany target, musisz w niego trafić nie 5 razy, a 10 razy. I to można przestawić, tak? A to są punkty. A na przykład jeżeli masz do osiągnięcia jakiś poziom, żeby zdobyć darmowy kredyt, prawda? Tak było na punktach ustawione, że masz gdzieś wysoko poprzeczkę postawioną, jak dojedziesz do tego wyniku, to masz ten kredyt za darmo, czy tą złotówkę i możesz zagrać drugi raz, prawda? No to wiadomo, że operatorzy, żeby doić pieniądze, ustawiali to mega wysoko, albo w ogóle wyłączali tę opcję i nie miałeś możliwości wygrania. Ale to zależało od operatora i to było głównie, znaczy tak, flipery od samego początku były wyprodukowane, żeby zarabiać pieniądze. One nigdy nie były produkowane na rynek kolekcjonerski. To były maszyny zarobkowe typowo, nie hazardowe, to jest bardzo ważne. Flipper nigdy nie był hazardem, bo to są, że tak powiem, droga fliperów rozeszła się na dwie gałęzie. Flipery, które zostały zręcznościówkami i maszyny, które stały się hazardówkami. To są dwie odrębne drogi, które często nadal są mylone, że ludziom się wydaje, że flipper to hazard. Bo mają w głowie te stare...
Po prostu hasło automat. To już jest, ludzie nie kojarzą automatu jako arcade'ówki czy flipera, kojarzą to niestety z owocówkami.
Tak, ale mają... Tak, z owocówkami. To jest taki, to nie tylko w Polsce, to jest generalnie na całym świecie. Gdzieś drzemie ta myśl, że to jest zło i to jest rzecz, której nie wolno dotykać, że to jest hazard. Wiadomo, w większości to są ludzie po 40, powiedzmy po 50, ale ja osobiście spotkałem się z wieloma takimi osobami i tłumaczyłem, i próbowałem to wyprostować, prawda? Bo hazardówy to było nic innego jak wystrzelenie kuli I nie miało się żadnego wpływu na to. Kula latała, odbijała się od gwoździ wbitych, wpadała w jakąś dziurę i liczyła punkty.
I liczyła punkty.
Wystrzeliwało się następną, ewentualnie można było delikatnie puknąć maszyną. Nie było łapek, w hazardówkach nie było łapek, nie było tego wszystkiego. Łapki powodują to, że ta maszyna daje możliwość celowania, prawda?
Że to w tym momencie już nie jest gra szczęścia, tylko w tym momencie to już gramy po prostu na własne umiejętności.
Tylko zręcznościowo, dokładnie. Mówiliśmy przed chwilą o Star Treku. Williams, więc zupełnie inna fabryka. Super Pin. Tu mamy Sega, też Super Pin, czyli wide body, chodzi nam o szerokość. Popatrzcie, że podobna ilość jest na playfieldzie, nawalone, prawda? Rampy, tego wszystkiego się dzieje. I tu się dzieje, i tu się dzieje. A teraz wam pokażę taką, mamy zgrane tu, a pokażę wam teraz różnicę, co się dzieje od spodu. Jaka jest różnica, jaka była różnica pomiędzy fabrykami. Zobaczcie, że tutaj jest 1/3 tego, co jest w Star Treku, prawda? Zupełnie inny pomysł na budowanie flipera i też szczegóły, nie wiem, czy tam były dograne. Budowa, Amerykanie tak się lubują, wszystko sobie patentują, prawda? Ktoś coś wymyśla, od razu patentuje. I pewne drobiazgi, kształt tej blachy na przykład, generalnie ma robić to samo, ale jest odrobinę inny. Nie może być taki sam, bo tamci sobie opatentowali, więc nie możemy wziąć na przykład z Williamsa części i naprawić Segi. Nie będą nam pasowały. Średnica trzpienia będzie o ułamek milimetra inna i już nie będzie nam to współpracowało, ale będzie dłuższy, krótszy. Drobiazgi. Jest to dla nas, użytkowników flipperów, cholerne utrudnienie, bo co producent, to inne rozwiązania. A mi chodziło o to, żeby wam się pokazać, że dla nas się nic nie dzieje tutaj od spodu. Tu jest naprawdę pusto. Tutaj nie ma, tu się nie ma co popsuć.
Jest ładnie, czyściutko powspinane, wszystko w warkocze.
Czyściutko, pewnie, że elegancko. Dlatego najbardziej lubimy naprawiać Segi i Data Easty, przynajmniej ja, bo no, łatwe, proste i przyjemne. No. To taka fajna różnica. Ale płyty wszystko mają swoje, prawda? Ale na tych samych układach, tylko trochę inaczej, bo nie mogli zrobić tak samo, prawda? No. I tyle. I to jest Sega. Sega, która ma, bardzo warto wspomnieć, tylko 4 flipery miały tak duży wyświetlacz. To od razu widać różnicę przy wielkości, wysokości tego wyświetlacza. Ten wyświetlacz miał swoje CPU, razem z wyświetlaczem. Tutaj mamy to wszystko w jednej kupie. Williams ma to na oddzielnej płycie, Sega to robiła na tym, ale to wyjątkowo tylko 4 tytuły dostały ten duży, duży wyświetlacz. I jest to cholerny problem, bo tych wyświetlaczy po prostu nie ma na rynku wtórnym i jak nam się popsuje, to będziemy musieli, nie wiem, chyba z wyświetlacza od laptopa coś zrobić, bo już praktycznie nie do kupienia są te duże wyświetlacze.
Jak można wam pomóc? Jak ludzie mogą pomóc waszemu muzeum?
Chyba po prostu przychodzić i grać, bo nas nie cieszy nic bardziej, jak wchodzi osoba i ma po prostu banana od ucha do ucha i
I dzieci, które przychodzą i widać błysk w oczach, że to jest inna rozrywka.
idzie, no tak, tak.
To nie jest tablet, to nie jest gra na tablecie, gdzie
I dziecko podchodzi, ono nie wie zupełnie, bo to jest rzecz, która zniknęła, tak? Przez ostatnie 10, 15, no powiedzmy 10 lat tego flipera naprawdę zobaczyć gdzieś, w knajpie czy gdziekolwiek, no to jest naprawdę jak trafienie przynajmniej czwórki w totka, ewentualnie piątki czasami. No nie ma ich, nie ma ich, więc te dzieciaki nie mają okazji zobaczyć tego na żywo. Tu stawiamy skrzyneczkę, dziecko wchodzi, pokazuje się dziecku, że tu ma trzymać ręce i że ono steruje tymi łapkami, że ta kula, te światła, ta muzyka, no i ciężko odciągnąć dzieciaki. Trzyletnie dzieci już grają na fliperach, więc to fajne, bo rośnie jakby nowe pokolenie, co nam pozwoli na to, żeby one przetrwały ten trudny okres i walki z, że tak powiem, wszędobylskimi smartfonami, konsolami, internetem.
konsolami, tabletami, rozrywką, która nie wypuszcza z domu, tak? Bo możemy siedzieć w domu, grać na tablecie, to musimy się jednak pofatygować, przejść.
Tak. Już okulary 3D już po prostu mnie przerażają, bo to już idzie w takim kierunku, że naprawdę człowiek nie będzie, już będzie cały czas w wirtualnej rzeczywistości. To będzie wracał do domu, zakładał okulary i będzie w tych okularach chodził, aż pójdzie spać, albo będzie nawet spał w tych okularach. No.